Jakiejś. Na kolanach.
Pragnę jakiejś dobrej wróżby. <laughs> No, na, na kolanach proszę o jakąś dobrą wróżbę Ezoteriusz i Elisabeth.
Musimy spełnić.
E, no, tak zwane double E. <laughs>
Double E!
<laughs> Tak.
Rzeczywiście nie zwróciliśmy na to uwagi.
No proszę bardzo.
Była M M, teraz jest E E.
Aha.
E, jak program, jak ten przewód?
No, ja jestem zachwycona i, i yy, oszołomiona tym, że taka niesamowita zgodność yy, w kartach.
Po raz pierwszy jesteśmy, trzeba to podkreślić.
Jesteśmy po raz pierwszy na wspólnym programie i niesamowicie nam się karty tutaj.
Nawet nam się karty układały, wiesz, w tej samej kolejności.
Nawet w tej samej kolejności sekwencja kart była identyczna. To jest wprost podwójna moc, nie ma innego wytłumaczenia.
Nie do wiary, a jednak y, trzeba w to wierzyć.
Czyli u- <laughs> Czyli u-
Kochani, to jest magia, to jest magia.
Działamy na tym, na tych samych falach. Widocznie
Wibracja nam się zgadza. <laughs>
tak.
Słuchajcie, czyli o-, okazuje się, że czasami wróżbici też potrafią być zaskoczeni i przeżywać tak zwane ciarki na plecach, jeżeli to tak ładnie idzie.
Bo magia to jest coś zawsze zaskakującego. To nie jest rzecz taka, która już się stała, tylko ona się dzieje wciąż. Zawsze jakieś nowe historie są.
Jak się to mówi, nie ma drogi, tworzymy drogę w trakcie spaceru.
Tak? Tworzymy.
No właśnie, i czasami wystarczy chwycić za telefon, wyjść się poza sferę kom-, komfortu, nie bać się po prostu zadać, nie bać się wróżbitów.
Wróżbitów, <laughs> nie bacie klątw jakichś tam.
Nie bać się tej brody, okulary, brod, broda jest na szczęście, dobrze.
<laughs> Brody nie, broda jest na szczęście.
No właśnie, słuchajcie, no. Czy jakieś, jakąś fajną afirmację na dzisiaj mogłabym dostać, bo słyszałam, że dzisiaj taki trudny dzień dla wszystkich.
Na dzisiaj. Tak? A dlaczego?
No jakoś plany idą, krzyżują się gdzieś tam, niebiosa mają takie dziwne, krzyżujące się drogi dzisiaj i, i taka była prośba, czy moglibyście dać jakąś fajną afirmację dla naszych widzów?
No to jeżeli to ma być trudny dzień, to zaprzeczmy. Powiedzmy, że dziś, tu i teraz jest piękny dzień, piękna energia płynie,
Tak, jest pięknie, ludzie, jest pięknie. Przesyłamy wam piękną energię. My tutaj, tak, ręce, które przesyłają energię od nas, już te prądy tam płyną.
ręce, które leczą.
Bądźcie weseli, uśmiechajcie się, to jest najważniejsze. To was postawi na nogi, zdecydowanie.
Kierujcie się sercem.
Uśmiech jest lepszy niż kawa.
Serce zawsze. O proszę, jakie piękne hasło. Tak zostańmy przy tym. Uśmiech jest lepszy niż kawa.
<laughs> ezo T V, dzwońcie do nas, piszcie, jesteśmy po to, żeby wam pomóc w tych najtrudniejszych chwilach waszego życia.
Tak jest, czekamy.